Aż trzy projekty kulturalne finansowane ze środków Mysłowickiego Budżetu Obywatelskiego realizowane są w miesiącach wakacyjnych w naszym mieście. O pękającej w szwach ofercie kulturalnej porozmawiam dzisiaj z moimi i Państwa gośćmi, dyrektorem Mysłowickiego Ośrodka Kultury Michałem Skibą i Filipem Komanieckim z działu imprez i animacji MOK. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Muszę powiedzieć, że jesteśmy, chyba możemy tak swobodnie powiedzieć o tym, że jesteśmy wszyscy ludźmi związanymi z kulturą w tym mieście, więc chciałabym zacząć tą rozmowę tak nietypowo i zadać Wam takie pytanie trochę filozoficzne. Po co potrzebna jest kultura w życiu?
To faktycznie mocne pytanie jak na otwarcie, bo tutaj chyba znaczeń słowa kultura, definicji jest tak wiele, że tutaj zabrakłoby nam dnia i wieczora, żeby zdefiniować, czym jest kultura w naszym życiu, ale jeśli mielibyśmy to ograniczyć do miasta Mysłowice, to pole nam się znacząco zawęża. I z perspektywy doświadczenia, które towarzyszy mi w pracy w tym pięknym mieście od roku 2011 roku, mogę powiedzieć bez cienia wątpliwości, że jest to najważniejsza dziedzina tego miasta, którą powinniśmy pielęgnować. Jestem o tym święcie przekonany. Oczywiście wszystko to, co nas otacza, to jest kultura. Budzimy się rano i już siłą rzeczy uczestniczymy w kulturze, podobnie do momentu zasnięcia. Ale tak jeszcze wracając, bo pewnie wielu z Państwa i tutaj obecnych myśli, że kultura w naszym mieście opiera się o to, że robimy festyny, wydarzenia, że jesteśmy aktywni w przestrzeniach i edukacyjnych, i życia społecznego naszego miasta. Otóż nie. Wydaje mi się, że to jest bardzo powierzchowne. Wydaje mi się, że jesteśmy w tym mieście, nie, nawet nie wydaje mi się, ale jestem przekonany od tego, aby kształtować pasję. Od tego, aby dawać w tych trudnych dla wszystkich czasach taką cień nadziei, cień uśmiechu, po to, żeby solidaryzować w tych działaniach właśnie ludzi, naszą społeczność lokalną. To, szanowni państwo, z takiego punktu naprawdę jakby spojrzeć na to zewnętrznie, to jest szalenie istotne. Otoczeni jesteśmy bodźcami, codziennie jesteśmy bodźcowani to, co widzimy w internecie, to, co czytamy na co dzień. Oglądamy wiadomości. Jak ja przeniósłbym się w czasie, powiedzmy 20 lat do przodu albo 30, to powiedział, że żyjemy w wiecznym kataklizmie. W czasach wojny, w czasach ciągłego hejtu, zdenerwowania jesteśmy cały czas przebodźcowani taką potrzebą, masz żyć w napięciu. I idąc do pracy, przyświeca mi to, aby przełamać ten stereotyp, aby dawać trochę uśmiechu, aby podczas pracy młodych dzieci kształtować tą kulturę, tą manualność, tą wrażliwość, Co według mnie dzisiaj jest produktem, jeśli można tak to określić, deficytowym. Więc każdego dnia od roku 2011 roku, patrząc z perspektywy tego, co mam dzisiaj wykonywać w mojej pracy, co mam dzisiaj wykreować, myślę z perspektywy nadziei dla mieszkańca miasta Mysłowice.
No właśnie, no bo tutaj to jest to, o czym dyrektor mówi, o tym, że to ludzie też troszkę wskazują na to, że mają potrzebę doświadczania kultury. I o tym trochę w tym roku jest Mysłowicki Budżet Obywatelski, ponieważ aż trzy projekty Mysłowicki Ośrodek Kultury ma przyjemność ogromną realizować. Czy możecie powiedzieć, jakie to są projekty?
Tak, jest to projekt z dzielnicy Stare Miasto o nazwie Nowe Stare Miasto. Jest to projekt z dzielnicy Dziećkowice, Wieczory filmowe w ogrodzie i projekt z dzielnicy Brzezinka, Foyer Kultury.
I rozumiem, że te projekty mają w sobie, czy mają za zadanie ożywiać te konkretne miejsca. No i czy Filip, czy ty możesz zdradzić jakiś zarys tych projektów? Co tam się będzie działo?
No tak, mają za zadanie ożywić różne części miasta i są skierowane do w zasadzie wszystkich grup społecznych, bo będą to i kina plenerowe, i teatry plenerowe, i warsztaty, będą koncerty o dużym przekroju muzycznym, także ta oferta w tym roku jest dostosowana naprawdę do szerokiej grupy, jest taka dosyć mocno inkluzywna.
Mam wrażenie też, że miesiące letnie mają to do siebie, że ludzie właśnie łakną tych kulturalnych wydarzeń, a szczególnie jeśli chodzi o spędzanie tego czasu w jakichś wyjątkowych miejscach, w wyjątkowych okolicznościach. I doskonale wiemy, że pewne sytuacje, pewne koncerty są kontynuowane, że pewne idee gdzieś tam przyjęły się i będziemy je realizować również w tym roku. Mam tutaj na myśli chociażby koncerty w naszych pięknych parkach, Parku Zamkowym i Parku Promenada.
Zgadza się, tak. Mysłowice mają przepiękne przestrzenie związane z naturą, także chcemy kontynuować różne działania, które były podejmowane w poprzednich latach, jak właśnie między innymi cykl Między wodą a słońcem. W tym roku będzie on realizowany właśnie w trakcie projektu Nowe Stare Miasto. Będą to koncerty fortepianowe, będzie to muzyka elektroniczna połączona z muzyką folkowo-jazzową. W Parku Zamkowym też przygotowaliśmy dla Państwa wydarzenia związane z, no też muzyka, będą DJ-e, będą koncerty właśnie folkowe. Także ta oferta jest dosyć szeroka i zróżnicowana. I wykorzystujemy właśnie te przestrzenie, które są naprawdę przecudowne, bo kontakt z naturą jest bardzo ważny.
No właśnie, a jeśli chodzi o ten dobór artystów, to wiemy, że Mysłowice słyną z tego, że no mają w swojej tradycji głównie nakierowane na muzykę alternatywną, gitarową, a tutaj chyba mamy trochę takie złamanie tego tematu, bo właśnie pojawiły się chociażby akcenty folkowe, prawda? Więcej też muzyki elektronicznej, ale także tanecznej. Więc wiem, że w lipcu już na pewno czekają nas bardzo ciekawe wydarzenia. Filip, powiedz proszę, w lipcu jakie koncerty będą nas czekały?
W lipcu czeka nas koncert właśnie na promenadzie. Będzie to koncert fortepianowy w wykonaniu Hani Derej. Hania, myślę, że jest już tutaj dosyć znaną postacią w Mysłowicach, także nie trzeba jej przedstawiać. Także już w ten weekend, w sobotę zapraszamy do Parku Promenada.
Mamy jeszcze Park Zamkowy i koncert, no właśnie taki taneczno-elektroniczny. To też jest takie zaskakujące połączenie.
Tak, wystąpi dla nas dwóch, a w zasadzie trzech DJ-ów, bo to będzie jeden kolektyw lokalny, Mniam Kolektyw z Mysłowic ekipa, która gra muzykę house'ową. Zaprosiliśmy też do współpracy wytwórnię muzyczną The Very Polish Cutout, która jest no, jedną z lepszych wytwórni muzycznych w Polsce, która na tapet bierze między innymi na przykład kawałki Krystyny Prońko. A na koniec taką wisienką na torcie będzie koncert zespołu Rad Crew.
Realizacja ubiegłorocznego projektu Między wodą a słońcem, która miała miejsce w Parku Promenada, okazała się wielkim sukcesem. Pomimo małych form, jakie zaprezentowaliśmy, ale w całości okoliczności przyrody, klimat, jaki tworzony był między zachodem słońca a wschodem księżyca, dawał niezapomniane wrażenia dla obecnych w tym miejscu. I to jest wyjątkowe dzieło, na które serdecznie Państwa zapraszam. Będzie to oczywiście cykl spotkań właśnie na promenadzie. I teraz sobota, godzina 20, kolejne niezwykłe zjawisko muzyczne, Hania Derej. Kochani, koncert ten odbył się na jesieni u nas właśnie w kultowym kinoteatrze Znicz. Musicie koniecznie być na tym koncercie. Ja go rekomenduję w pełni. Godzina 20. Widzimy się na promenadzie i tam właśnie na tym pomoście wystąpi ze swoim talentem w charakterze takim właśnie sauté Hania Derej, ale będziecie wracali ze wspaniałymi wspomnieniami. Polecam.
Dokładnie tak, już teraz polecamy ten koncert, ale ja chciałabym się jeszcze przenieść w kolejne miejsce, które jest, myślę, bardzo istotne dla każdego mieszkańca Mysłowic, no bo każde miasto posiada swoje serce, a sercem naszego miasta jest rynek.
MOK. A nie, rynek, oczywiście, rynek.
A w związku z tym, panie dyrektorze, na rynku pojawiły się pewne nowości, które mają służyć mieszkańcom. Czy to się wiąże też z jakąś ofertą kulturalną, którą proponuje Mysłowicki Ośrodek Kultury?
Tak, jest to zaczerpnięte również z przeszłości. Pamiętacie doskonale Państwo, jak realizowaliśmy projekt również w ramach budżetu obywatelskiego Mysłowice alternatywnie. Ten projekt miał swój początek, miał swoje zakończenie i teraz, wykorzystując trochę infrastrukturę, która była obecna podczas realizacji tamtego projektu, chcemy trochę zmniejszyć przestrzeń aktywności kulturalnej, zaproponować Państwu małe formy muzyczne, pianinko, to może być saksofon, to może być dobry wokal z gitarą. I żebyśmy cyklicznie spotykali się właśnie na rynku. Będziemy oczywiście obtoczeni przez palmy, żywe palmy <laughs> i żywe kwiaty.
Dokładnie tak.
I ważne jest to, kochani, że ta przestrzeń, ona nie ma być jednolita. Ona się ma rozrastać poprzez aktywność naszych animatorów. Czyli chcemy też te boksy wykorzystać, żeby one były w charakterze art. Jeśli mamy teraz podopiecznych w ramach akcji Lato, to mamy nadzieję, że wytworem ich wyobraźni będą prace, które mogą zawisnąć w przestrzeni właśnie tych naszych boksów. I na to też liczymy, że to będzie nam się rozrastało i będzie towarzyszyło nie tylko przez okres lipiec, sierpień, ale i również w okresie wrześniowym. A to będzie zależało od Państwa, czy Państwo będziecie mieli życzenie odwiedzać rynek miasta Mysłowice, bo tylko Wasza aktywność determinuje nas do działania. I pogoda, tak, to są dwa aspekty, <laughs> które są istotne. Ludzie i pogoda. A zresztą sobie poradzimy. Filipie, co jeszcze mam do zaproponowania w ramach działań rynkowych?
No, w ramach działań rynkowych pierwszy koncert odbywa się już teraz w niedzielę i będzie to Iza Sobota. Będzie to przepiękny wokal. Tak. Iza jest mysłowiczanką, grała, śpiewała podczas Dni Miasta, więc możecie ją kojarzyć. Będą towarzyszyć jej, gitara będzie jej towarzyszyła. W kolejne weekendy będzie to koncert fortepianowy, będziemy mieli koncert handpanowy. Także ta oferta jest tutaj naprawdę bogata i zróżnicowana. Myślę, że będą Państwo zadowoleni.
Oczywiście nie możemy zapominać także o dzielnicach południowych Mysłowic, więc bardzo interesuje mnie, czym jest Foyer Kultury, bo tak nazywa się jeden z projektów Mysłowickiego Budżetu Obywatelskiego. No i wiem, że również w Dziećkowicach mamy ofertę kina letniego. Co w dzielnicach południowych będzie przyciągało mieszkańców?
Foyer Kultury jest to projekt, który skupia wokół siebie działania teatralne, a także kinowe. No, jest to przestrzeń, którą otworzyliśmy właśnie w ten poniedziałek. Jest to przestrzeń przy Kinoteatrze Znicz, przy ulicy Laryskiej 5, więc no, jest mocno związana z tym, co dzieje się w środku, właśnie z teatrem i z kinem. Będziemy...
Ale może to z Filipie trochę rozwijmy słowo przestrzeń. Jest to przestrzeń zielona towarzysząca infrastrukturze właśnie Laryskiej 5 przy naszym kultowym kinoteatrze Znicz. I tam mamy strefę relaksu dla Państwa oraz cykl różnego rodzaju aktywności.
I tam zachęcamy do Państwa, nawet jeśli nie macie ochoty uczestniczyć w tych działaniach, to przyjdźcie i zerknijcie, jak to wygląda. A najwięcej właśnie informacji na ten temat zobaczycie na naszej stronie internetowej, na naszych socialach. A Filip, tak z pierwszym, bo tak, inauguracja była w poniedziałek, no i strzał w dziesiątkę, wspaniała frekwencja, w ogóle dziękujemy wszystkim osobom, które zdecydowały się przyjąć nasze zaproszenie. Wspaniałe joginki oraz jogini, fajny koncert i idealnie po prostu jak wisienka na torcie w ostatniej minucie zaczął padać deszcz.
Tak. Właściwie to pomiędzy jogą a koncertem. Co ciekawe, akurat jak dziewczyna, która wykonywała ten koncert, zaczęła grać na dzwonkach koszy związanych z żywiołem wody, w tym momencie zaczął padać deszcz, więc zadziała się magia.
Zagrało jak w komputerze.
Tak. Spotkania z jogą będą odbywały się w każdy poniedziałek w miesiącu lipiec i będą to 3 sierpniowe piątki o godzinie 20. I ostatnie spotkanie również będzie zakończone taką klamra kompozycyjna będzie, zaczęliśmy koncertem i skończymy również koncertem relaksacyjnym na misach tybetańskich, kryształowych, gong wieczny, harfy kryształowe. Także myślę, że to jest warte doświadczenia takiego koncertu.
No właśnie, mamy bardzo rozbudowaną ofertę, bo i teatry dziecięce, warsztaty lalkarskie, warsztaty ekologiczne, joga, koncerty relaksacyjne, kina letnie, koncerty w centrum naszego miasta. Tego naprawdę jest sporo, więc teraz, drodzy panowie, chciałabym zaproponować takie krótkie, szybkie strzały. Proszę, żebyście wybrali trzech ulubionych artystów, którzy pojawią się w wakacyjnych miesiącach w Mysłowicach.
No, ja myślę, że takim moim top of the top jest koncert Swady z Niczos. Mieliśmy okazję poznać ich nieco bardziej w trakcie preselekcji do Eurowizji. Zajęli drugie miejsce zaraz za Justyną Steczkowską. O mały włos Podlasie Bands pojechałoby do Szwajcarii i może by coś tam więcej zdziałali. Także polecam gorąco ten koncert. W tym samym dniu, kiedy występuje Swada z Niczos, będzie też Wianek, a także Szoszana Rogala, także ten dzień będzie taki mocno folkowy. A warto wspomnieć, że ten folk jest teraz taki w trendzie. To jest taki ogólnoświatowy trend i my się w niego też pięknie wkomponowaliśmy, właśnie zapraszając takich artystów do nas.
Rad Crew number one, to jest mój ulubiony. Też oczywiście bardzo się cieszę, że kolektyw Mniam wraca do współpracy z Mysłowickim Ośrodkiem Kultury. No i wspomniana wcześniej Hania Derej. To ewidentnie dla mnie takich trzech artystów, o których chciałbym wspomnieć, bo naprawdę każdy, kto przyjmuje nasze zaproszenie, jest dla mnie, dla nas cennym nabytkiem w naszej pracy.
No dobrze, drodzy panowie, wydaje mi się, że pokrótce opowiedzieliśmy o tym i wyczerpaliśmy temat oferty kulturalnej wakacyjnej. I tak jak wspominał pan dyrektor, drodzy państwo, bardzo gorąco zachęcam, żebyście wszystkich informacji szukali na stronie internetowej Mysłowickiego Ośrodka Kultury, a także na Facebooku tej instytucji, ponieważ tam znajduje się właśnie ta kopalnia wiedzy. Ja wam bardzo dziękuję za rozmowę. Moimi i państwa gośćmi był dyrektor Mysłowickiego Ośrodka Kultury Michał Skiba i Filip Komaniecki z działu imprez i animacji.
Dziękujemy pani, dziękujemy państwu.
Dziękujemy bardzo.